Witam, witam na moim kanale na YouTubie z tygodnia na tydzień, siedemdziesiąty siódmy odcinek, dwudziestego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. Hipokryzja, w zasadzie tytuł powinien brzmieć może bardziej obłuda, a wszystko wzięło się z pewnej mojej obserwacji dotyczących właśnie młodych ludzi, szczególnie w wieku takim studenckim, młodzieży, nieco może już po studiach, ale jednak z takiej obserwacji osobistej, związanej z wieloma różnymi wydarzeniami, które w ostatnich latach można było jakby oglądać, szczególnie związanymi o dziwo z ekologią. Ten program nie ma na program, ta moja wypowiedź, mój odcinek nie ma na celu deprecjonowania kogokolwiek czy czegokolwiek, jedynie zwrócenia uwagę na pewne elementarne kwestie, jeżeli chodzi o informacje, bo tak naprawdę chodzi o informacje. Bo jeżeli chodzi o samą hipokryzję, to ostatnio mamy wiele przykładów hipokryzji. Podobno ten, kto jakby rozpoznaje własną hipokryzję, jest dużo bardziej do przodu. Pamiętajmy tu jednak zawsze, że to nasze postawy, czyli nasze czyny kształtują nasze postawy. Postawy są jakby tutaj nie są sprawcze, to czyny je kształtują tak naprawdę, działania. Więc mamy cały czas, jeżeli mamy silną wolę, to możemy bardzo dużo zmienić poprzez właśnie działanie. No ale cytat, aż dwa cytaty dzisiaj. Kłamstwo nie staje się prawdą tylko dlatego, że wierzy w nie więcej osób. Oscar Wilde. I drugie. Wszystko, co zgadza się z naszymi życzeniami, jest prawdą. Wszystko inne doprowadza nas do wściekłości. Andre Maurois. Nie wiem, czy nazwisko dobrze przeczytałem. Te dwa cytaty bardzo dobrze pasują mi do tego, o czym chciałem dzisiaj powiedzieć. Kłamstwo właśnie nie staje się prawdą tylko dlatego, że wierzy w nie więcej osób, a z drugiej strony wielokrotnie powtarzane kłamstwo staje się prawdą, przyjętą jako coś prawdziwego, chociaż nigdy tą prawdą nie jest. I mamy czasami takie zakłamywanie jakby rzeczywistości. Pamiętamy teraz tam ekologiczne, klimatyczne protesty w Londynie, czy na przykład protesty związane z wycinką na terenie Puszczy Białowieskiej. Akurat w tym drugim przypadku spędziłem naprawdę kilkanaście godzin ciężkiej roboty, żeby rozpoznać temat, czytając całą masę opracowań i raportów i to, co jakby nigdy nie uzyskałem odpowiedzi na pytania, które tam wówczas postawiłem tym wszystkim takim głównym działaczom, organizacjom, to czy Indywidualny dla obszaru Natura dwa tysiące Puszczy Białowieskiej indywidualny plan ochronny był niewłaściwy, nieprzestrzegany czy zły. Bo taki plan, taki plan ochronny decyduje tak naprawdę o tym, co można, a czego nie można robić na terenie takiego obszaru Natura dwa tysiące. Jednocześnie, żeby nie było wątpliwości, na terenie Kampinoskiego Parku Narodowego też trwała wycinka tak zwanych chwastów leśnych, czeremchy, klonu kanadyjskiego, czy można. To jest prowadzenie działań ochronnych, tak jak w Puszczy Białowieskiej. No problem w tym, że Puszcza Białowieska jest dużo bardziej medialna. Niestety większość młodych ludzi, z którymi tam podówczas dyskutowałem, nie miało żadnej elementarnej wiedzy. Żadnych elementarnych jakby przesłanek czy propozycji. Na przykład propozycji takiej, żebyśmy uczynili cały obszar Puszczy Białowieskiej Parkiem Narodowym. Nie było również takiego jakby inicjatywy ze strony Parku Narodowego. Kiedyś ponoć jeden tylko profesor czy tam doktor walczył o, o coś takiego. To jest w ogóle bardziej złożony, złożona kwestia, bo nawet jeżeli już doczytałem sobie kwestie związane z, ze stanowiskiem UNESCO, to ono nie było takie jak podawane w mediach głównego nurtu. Generalnie wycinka jest dopuszczalna. Lasy gospodarcze są lasami gospodarczymi. Koniec, kropka. Natomiast wpisanie na listę UNESCO według tam konkretnych kryteriów jest tak bardzo opisowe i tak bardzo uznaniowe, że tak naprawdę też nikt nie był w stanie mi odpowiedzieć konkretnie na pytanie, co, co się dzieje, jakie to wymusza działania formalno-prawne wpisanie na taką listę. No, o ile plan ochronny obszaru Natura dwa tysiące jest w stanie nawet wpłynąć na plan zagospodarowania przestrzennego. Więc to jest taki silny formalno-prawnie akt prawny. Natomiast nikt nigdy nie oprotestował takiego planu dla Puszczy Białowieskiej. Gdzie w tym jest hipokryzja? Nie w tym, co się działo w Puszczy Białowieskiej. W podejściu młodych ludzi. Nie miejcie mi tego za złe, jeżeli piszecie. Nie, absolutnie nie. Zwracam na pewną rzecz fakt. Znaczy, jeżeli już tak bardzo angażować się w jakąś działalność, to należałoby tak naprawdę odrzucić całą technikę, którą korzystacie. Smartfony, laptopy, aparaty fotograficzne, cyfrowe, wszystko. Dlatego to wszystko, ponieważ ta cała elektronika wymaga pierwiastków ziem rzadkich. Pierwiastków ziem rzadkich, których wydobycie jest dalekie od ekologicznego w Afryce. I o to chodzi w tej takiej, to może nie tyle celowej, świadomej obłudzie, ale na pewno ktoś na jakimś etapie zdaje sobie z tego sprawę, że podnoszenie takich kwestii no, się z tym wiąże. Czyli na przykład ja byłem dużo bardziej optował za i optuje cały czas za pewnymi działaniami, szczególnie recyklingu, odzyskiwania całej masy rzeczy, czyli również projektowania rzeczy w ten sposób, żeby dało się jak najłatwiej odebrać to, co jest możliwe. Przetwarzanie elektroniki to chemikalia, ciężkie, trujące, niebezpieczne chemikalia, ale warto to robić, odzyskuje się na przykład złoto z układów elektronicznych. Ale sam fakt, że no ja też korzystam tutaj, rejestrator dźwięku, aparat kamera, mikrofon, komputer do składu tych filmów, tak? To wszystko gdzieś na jakimś etapie jest, tylko że komputer służy mi lata, aparat służy mi już ileś lat. Czyli na pewnym takim poziomie możemy do tego się odnieść. Ale chodzi mi o to, że jakby gdzieś ginie ta świadomość, ginie ta świadomość, że może jest tak, że pewne idee są słuszne, pewne działania są słuszne, ale jest druga jeszcze kwestia, o którą też jakby należy zadbać, tylko że my jej nie widzimy. Stąd ten długi, fantastyczny cytat, drugi, że wszystko, co zgadza się z naszymi życzeniami, jest prawdą, wszystko inne doprowadza nas do wściekłości. To, co nam pasuje w naszej wizji świata, bierzemy tak, jak leci. A to, co nam nie pasuje do naszej wizji świata, doprowadza nas do wściekłości, bo jak ktoś tak może myśleć, jak ktoś tak może robić. Stąd bierze się brak szacunku, bo każdy ma prawo do własnej opinii, każdy ma prawo do jej wyrażania i każdy pra- ma prawo do szacunku. To znaczy, że ktoś ma odmienne podejście. Ja nie mogę być tak, ja nie będę obłudny. Znaczy, powiem na przykład, że mi nie pasuje, to nie znaczy, że nie mam szacunku, nie wykrzyczę tego. W tym wszystkim brakuje właśnie, moi drodzy, też również studenci, jeżeli to oglądacie, tego myślenia dyskursywnego. To jest bardzo ważne. Myślenie dyskursywne, czyli takie, które powoduje, w skrócie, że bierzemy to, co nas otacza, informacje i świat z pewną dozą krytycyzmu. To znaczy, hmm, mówią, że tak było, ale czy tak było? Znaczy oczywiście doświadczenie pomoże nam w pewnym momencie w wyrobieniu sobie pewnego poglądu i rozpoznawaniu. Tak? No, wszyscy mamy problem z fake newsami. Dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę skąd się te fake newsy? Dobrze zrobiony fake news wygląda tak prawdziwie, że go przyjmujemy jako prawdziwym. Ale większość fake newsów idzie tak naprawdę bardzo łatwo sprawdzić, tak? Bo nie wiem, jest informacja, fake news rozszedł się, że zmarł słynny aktor. Patrzmy na źródła. W Polsce również są charakterystyczne pewne źródła internetowe, których tutaj wymieniać nie będę, których rzetelność dziennikarska jest daleka od jakiego, jakiego, jakiejkolwiek rzetelności dziennikarskiej. One służą, są takie, znaczy to jest moja opinia, bardzo, bardzo dobrze zrobione pod kątem informacyjnym, ponieważ cała masa informacji jest prawdziwych po to, żeby można było na tej podstawie zbudować pewną wiarygodność i dystrybuować pewne informacje, które mają już kształtować nas.
Naszą wiedzę, świat, jaki widzimy. W tym wszystkim, bo dziś przede wszystkim jest w cudzysłowie oczywiście i nie, i nie w cudzysłowie, wojna informacyjna. Wygrywa ten, który lepiej panuje nad informacją. W życiu takim zawodowym, jeżeli już mówię studentom, wygrywa ten, lepszy jest ten, który umie lepiej pozyskiwać dane, weryfikować je. Wracając do tego nieszczęsnego informacji, na przykład, że, że zmarł jeden ze słynnych aktorów, no jeżeli żadne inne media tego nie podają, to to jest fake news, tylko że trzeba tak naprawdę rzucić okiem na te inne media, bo by podały je wszystkie media głównego nurtu i nie tylko głównego nurtu, a nie tylko jakieś tam gdzieś jakieś poboczne, tak? Także na to, na wszystko trzeba podchodzić z pewną dozą braku takiego stuprocentowego zaufania. Nie da się inaczej. Trzeba mieć, nawet do tego, co ja mówię zawodowo, trzeba mieć pewien, pewien dystans, dlatego że to się wszystko zmienia. Dwa lata temu inaczej mówiłem o jakiejś metodzie obróbkowej, dziś mówię inaczej, dlatego że moja wiedza się zmieniła. Czy to, co poprzednio było nieprawdziwe? Nawet momentami tak. Ale jeżeli kiedyś napisałem książkę, ktoś z niej skorzysta, trzeba podejść również do takiej książki z pewną dozą krytycyzmu, pewnego dystansu. A jakże ważny jest dystans do samego siebie. Ja dzisiaj tak miałem, kupiłem sobie sok pomarańczowy i koszulka doskonale wie, że kupiłem sok pomarańczowy. No mówię, dramat to był. No taki żart, jakby to powiedzieć. Nie do końca się sympatycznie czułem na białej koszulce ze śladami soku pomarańczowego przez cały dzień, bo nie miałem się w co przebrać. I taki dystans mam. No nie wpadłem w paranoję, nie zdenerwowałem się. Jakiś dystans do siebie też trzeba mieć. Do swoich takich małych wpadek, że tak powiem. Proszę was, żebyśmy, żebyście, ja też, starali się podchodzić do wszystkiego z pewnym krytycyzmem, bo to pozwala. No, oczywiście zaraz możemy twierdzić, że no, ale no nawet czy wiara w Boga, to jest sprawa indywidualna. Wiara, na pewno gdzieś potrzebujemy w coś, co wierzymy bezapelacyjnie, gdyż gdybyśmy nie mieli takiej wiary bezapelacyjnej w coś, w jakiejś wartości najlepiej, to nie bylibyśmy w stanie rozpoznać, kiedy coś wzbudza w nas wątpliwości. Coś musi być stałego, powiedzmy stałego, czy emoc- silnie emocjonalnie stałe, z czymś silnie emocjonalnym jesteśmy związani. Ufamy, tak? Ufam żonie, ufam przyjacielowi, ufam kotu, no nie, jemu nie ufam. On mi kradnie szynkę. Jak mu, jak mu ufać można? Tak, jak tutaj się uśmiecha z drugiej strony, no. Znowu żart. Dbajmy o, o to, jak podchodzimy do tego świata. Wówczas mamy szansę zobaczyć go zupełnie inaczej.
Bo w czym wszystkim, do czego to się prowadzi? Po pierwsze dlatego, że zaczniemy wyrabiać sobie własne zdanie. To znaczy przeczytajmy o czymś w dwóch, trzech źródłach, nawet ze skrajnych. Spróbujmy sobie wypracować gdzieś po środku własne zdanie. Nie bierzmy tego, co napiszą albo pokażą, że tak było, tak jest. W jakimś medium. Czy to telewizyjnym, czy radiowym, czy prasowym. Nie, po prostu to wszystko jest. Tak naprawdę niewiele ja w tej chwili widzę artykułów na przykład, które dają mi możliwość jakby własnej interpretacji. Być może informacje z agencji prasowych prędzej, które podają, nie wiem, spadł samolot, powiedzmy katastrofa lotnicza, koniec. Nie ma przyczyn, tak? To jest jakby taki suchy fakt. I to jest jakby, daje mi możliwość interpretacji, a nie podane kawa na ławę, bo na przykład czasami jest nam wygodniej. I nie wszystko to, co jest, świat nie składa się wyłącznie z tego, co chcemy, żeby było. To też jest takie właśnie, no czym, czy gdyby świat był w pełni zgodny z naszymi życzeniami, to czy byłby ciekawy? Nie, absolutnie nie, byłby wręcz nudny. Świat idealnie zgodny z naszymi, z naszymi marzeniami byłby idealnie nudny. Musi się coś dziać, gdyż inaczej nie jesteśmy w stanie rozpoznawać tego, co się dzieje. Uf, ale się rozgadałem. No oczywiście nie może zabraknąć historii na ten odcinek, ale imieniny dwudziestego maja obchodzą Aleksander, Asteriusz, Anastazy, Bernardyn, Bromir, Bronimir, Bronisąd, Elfryda, Józefa, Karol Kolumba, Rym, Rymwid, Saturnina, Taleleusz, Teodor i Wiktoria. Wszystkim solenizantom wszystkiego najlepszego na ten tydzień, oby był dobry. I może, może dalej mokry i ciepły, bo naprawdę wody nam niesłychanie potrzeba. Teraz po takim tym tygodniowym opadzie, idąc do Puszczy Kampinoskiej, widzę, że już jest troszeczkę wilgotno. Już nie boję się tak o te pożary, które były poprzednio. Było około dziesięciu pożarów i trzy, z tego chyba trzy, czy tam ileś było podpaleniami. Nie wiadomo, czy celowymi, ale mogło być zwykłego niedopałka, niestety, dalej tak jest. Także fajnie teraz jest ciepło, od razu widać, widzimy sami, jak ta wiosna wystrzeliła, jak się zrobiło zielono. Oczywiście historia, wybór absolutnie subiektywny, tysiąc pięćset dwudziesty pierwszy Ignacy Loyola został ciężko ranny podczas hiszpańsko-francuskiej bitwy pod Pampeluną. Skąd Ignacy Loyola? Ano patron naszej parafii, yy, też wspaniały żołnierz swoje, swego okresu, który potem zupełnie zmienił właśnie poprzez działania, czyny, własne postawy. Ciekawa postać historyczna. tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty drugi. Otwarto i poświęcono cmentarz Powązkowski w Warszawie. Nie wiedziałem, a tak często tam bywam, albo przynajmniej bywam. A to jest kawał historii, osiemnasty wiek. Rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty drugi założono Muzeum Narodowe w Warszawie. Bardzo ważne. tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci.
Szare Szeregi przeprowadziły pod Celestynowem udaną akcję odbicia więźniów transportowanych do Auschwitz. No, Celestynów. E, takie rejony tam gdzieś mam w okolicach działkę. Często do tej stacji Celestynów podróżowałem, teraz w remoncie. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty. To był bardzo ważny rok. Rok, w którym stałem się mężem, a moja żona moją żoną. Tyle to już lat. Zobaczcie, za niedługo, który mamy? tysiąc dziewięćset dziewiętnasty. To już lat. dwadzieścia trzy lata. Za dwa lata dwudziestopięciolecie naszego małżeństwa. Rozpoczął się półtoraroczny okres widoczności gołym okiem komety Hale-Boppa i tu pewnie widzicie już to zdjęcie jednej z najjaśniejszych w znanej historii. Zdjęcie to jest przerobione, gdyż skan jest strasznie kiepskiej jakości. No, on był zrobiony gdzieś w dwutysięcznym roku, no czasami te skanery nie były mega. To jest jednak dwadzieścia lat wstecz prawie że. Widziałem tą kometę. To jest, powiem wam, wrażenie nie do zapomnienia widzieć taką kometę. Kiedyś byłby to znak wykorzystywany do różnych rzeczy, czy znak od Boga wręcz, a to jest kometa, wiemy, że dziś ciało niebieskie. Ciekawe, ale jednak zawsze na, na, nie, na nocnym niebie rewelacyjny widok, dający też ogromną pożywkę dla wyobraźni, do, do cudownej wyobraźni. To naprawdę ja uwielbiałem zawsze się patrzeć na, na niebo. Na ten tydzień życzę wam wszystkiego najlepszego. Obyście umieli rozpoznawać, co jest, co jest prawdą, co jest fałszem, żebyście unikali obłudy we własnym życiu, kłamstwa we własnym życiu, żebyście, żebyście umieli rozpoznać hipokrytów. Całe mnóstwo jest hipokrytów wokół nas. My też tak naprawdę, każdy z nas też jest po części czasami hipokrytą. Ale co innego, kiedy jest to działanie celowe i świadome, kiedy to, kiedy jest to działanie wynikające ze schematów, jakimi posługujemy się w życiu dorosłym, a które zostały w nas wykształcone, kiedy byliśmy dziećmi. To powiem wam, że tak dużo zależy od tego, co działo się w dzieciństwie, że jak to zrozumiałem, to naprawdę byłem bardzo, bardzo tym zaskoczony. Jak bardzo. I można, można się zmienić, ale to jest bardzo trudne. To są często liczne terapie, warsztaty, terapie rozwojowe. Naprawdę trzeba nieźle popracować, żeby zmienić pewne nawyki. Nawet jeżeli jesteśmy świadomi, bo jakby powiedzieć, że pewne schematy są złe, nie, niewłaściwe, ich zmiana wcale nie jest prosta, bo wieloletnie działanie utrwaliło takie, a nie inne schematy. Działanie, pamiętajmy, nie postawę, nie to, co myślimy, kształtuje to, co robimy, ale te nasze czyny kształtują. To jest taki symbioza, takie koło wzajemnie napędzające się. Czyny napędzają postawy, postawy wpływają de facto na czyny, no, bo no i to jest tak dalej. Wystarczy, że przestaniemy coś praktykować, czy robić i od razu przestajemy jakby też inaczej myśleć.
No taka jest natura rzeczy, czy to nam się podoba, czy też nie. Dobra. Trzymajcie się. Jeżeli ten odcinek z tygodnia na tydzień mimo wszystko Wam się spodobał, to oczywiście proszę o łapkę w górę. Pamiętajcie o możliwości subskrypcji mojego kanału i zapraszam na inne moje produkcje. Inne? Do zmontowania jest kilka filmów już czekających. Maj jest dla mnie bardzo ciężki. Pracuję od ósmej do dwudziestej, dwudziestej pierwszej niemalże codziennie. Tyle mam zajęć na uczelni, więc mam nadzieję, że te wszystkie zaległości w końcu zmontuję i, i umieszczę. Trzymajcie się. Heja. Bo tak między, jak to się mówi potocznie, między Bogiem a prawdą jestem bardzo zmęczony. Takie trzy cztery dni, kiedy się pracuje od ósmej do dwudziestej, dwudziestej pierwszej jest niesłychanie męczące. Nawet jeżeli mam dłuższe okienko między zajęciami, to ja nie mam wykładów, mam takie ćwiczenia projektowe, bardzo dużo studentów, też mam anglojęzyczne studia, każdemu trzeba wyjaśnić indywidualnie. No to jest bardzo dużo pracy, jestem po prostu wykończony, bądźcie tak ponad dwanaście godzin codziennie w robocie. To jest, to jest no męczące, bardzo męczące, stąd też cała masa opóźnień w jakichś tu innych projektach. Staram się po prostu gasić tak zwany pożar. Znikam do gaszenia pożaru. Hej!